Cześć kochani, witam w kolejnym blogu, bo dzisiaj są walentynki, tak. Dzisiaj niestety Zaka z nami nie ma, ale jest Courtney, prawda? Tak, jestem. No i tak to już bywa czasami. Tutaj są oczywiście dekoracje, no bo teraz się trochę bardziej postaraliśmy, prawda? Tak, tak, tak. No i tak to już jest. I dzisiaj pójdziemy do swoich chłopaków, tak? Tak, oczywiście. No i zrobimy im jakąś niespodziankę. Albo zadzwonimy do nich po prostu, żeby przyszli do nas. Więc co, dzwonimy, żeby do nas przyszli? Okej, w sumie dobry pomysł. Dobra, to ja idę po mój telefon i zaraz wracam. Dobra. Idę po mój telefon, zaraz wracam. Mam mój telefon. To co, dzwonimy, tak? Dzwoń. Dzwonię. Na głośnik wezmę. Holu? No, cześć, Michał. No hejko. Po co dzwonisz? Mógłbyś do mnie przyjść tutaj? Bo mam coś dla ciebie. Aha, okej, a kiedy mam przyjść? No teraz przyjdź. Dobra, będę za 10 minut. Okej, pa. Po. Teraz ty dzwoń do swojego. Okej. Głośnik. Halo? Halo, cześć, co tam? No, chciałabym, abyś przyszedł teraz do domu mojej przyjaciółki. Okej, a teraz mam przyjść, tak? Tak. Dobra, będę za 10 minut. Okej. 10 minut później. O, cześć chłopaki. Wchodźcie śmiało. Cześć. Cześć. Jesteście nagrywani. Macie włączoną kamerę, tak? Tak, ale zgodzicie się, żeby to wrzucić do internetu? Nie no, jasne, spoko, nie ma problemu.
No to dobra. Masz swój telefon. Dzięki. No to co? Skoro są walentynki, to co? Może gdzieś pójdziemy? W sumie dobry pomysł, ale gdzie? Nie wiem. Ty proponuj, gdzie idziemy. I poza tym ładne dekoracje. Dzięki. Sama z Courtney robiliśmy, no. No to może pójdźmy do kina. No w sumie ja też bym chciała czasami pójść do kina. Okej, to idziemy, tak? Tak, idziemy. W kinie. Dzień dobry, dzień dobry, w czym mogę pomóc? Chcieliśmy zamówić dwa bilety na ten nowy film. Oczywiście. W które miejsce? Najlepiej na górze. Na samiutkiej górze, czy gdzieś niżej? Na samej górze. Dobrze. Miejsca, jaki numer? Proszę zobaczyć tu. 125 i 126. Dobrze, oczywiście. Dobrze, macie kino na godzinę 17:15. Dobrze. Dobra. Chcieliśmy zamówić dwa bilety na ten film Gwiezdne Wojny. Star Warsy, tak? Tak, proszę pani. Dobrze, gdzie miejsca? Miejsca na środku. Jaki numer? 56 i 57. Dobrze, oczywiście. Proszę, macie na godzinę 17:15. Dobrze. Na którą godzinę macie film? Na 17:15, a wy? My też. A na który film idziecie? Na ten nowy, na ten najnowszy jaki jest. A my na Star Warsy. O, to też ciekawy film jest w sumie. A może po kinie gdzieś pójdziemy, co? A gdzie na przykład? Nie wiem. No, do jakiejś kawiarni na lody czy coś takiego. No w sumie ja też bym chciała z tobą tam iść. Dobra, to co? Idziemy później na lody, tak? No w sumie okej. Po filmie.
Cześć! Co wy robicie? Od kiedy ty pracujesz w lodziarni i taką ten... Nieważne, po prostu zatrudniłam się tutaj od jakiegoś czasu, no bo gdzieś trzeba pracować, prawda, co? Co nie? No dobra, to jakie lody? Ja poproszę truskawkowe, a ja czekoladowe. Dobrze. Ile gałek? Ja jedną, ja też. Dobrze. Proszę. Dzięki. Cześć. Cześć. Siemanko. Od kiedy ty pracujesz z taką małą budką? Gdzieś trzeba pracować, prawda? No dobra, no to jakie lody zamawiamy? Ja poproszę śmietankowe. Ja też. Jeden rożek. Gałka, jedna, tak. A dla mnie dwie. Dobrze. Proszę, masz. Dzięki. Ten dzień był fajny. W końcu walentynki, co nie? No. No, w sumie racja. No, tak. No to... Wiesz, ja z Adamem musimy się już zbierać, bo wiecie, jest już późno. W sumie dziewczyny... Kamil ma rację. No dobra, no to lećcie, pa! Pa. To był dzień pełen wrażeń, a my prosimy was, żebyście zostali teraz do samego końca, bo mamy dla was jeszcze parę ważnych informacji. Pamiętacie, kiedy nagrywaliśmy film Ważne Informacje? To nagrywała wtedy nasza przyjaciółka Lena. Ale chcemy wam jeszcze powiedzieć coś ważnego. Po pierwsze, ten blog będzie miał jedną część, bo nie mamy planów na drugą część, dlatego będzie jedna część.
No, więc tak to jest. Po drugie, i chyba to jest najważniejsza informacja, którą zapomnieliśmy. Kiedy nagrywaliśmy ważne informacje, była mała pomyłka. Nie 10 kwietnia, tylko 10 lutego wejdzie pierwszy odcinek z serialu Iskra. No, więc pomyliłam się i bardzo was za to przepraszam. Nie zapominajcie, że będzie serial Iskra. To będzie się pojawiał jeden odcinek raz na tydzień w środę. W środę, tak. Oraz trzecia i już ostatnia informacja. Dosyć mało tych informacji, ale tylko tyle zebraliśmy, jeśli chodzi o ważne informacje. Jeśli chodzi o to, czym nagrywamy różne blogi i tak w ogóle, zanim dostaliśmy kamerę, to nagrywaliśmy telefonem, ale teraz będziemy nagrywać kamerą. Postaramy się nagrywać kamerą, bo wcześniej nagrywaliśmy telefonem, a teraz będziemy nagrywać kamerą i postaramy się, żeby była dobra jakość i tak w ogóle. No, więc to by było już wszystko w tym blogu i mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to kciuki w górę, subskrypcje i no cóż, do zobaczenia. A my się z wami żegnamy i życzymy wam szczęśliwych walentynek z drugą połówką. Pa!